Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiejszy dzień rozpoczynamy sobie od spacerku. Wczoraj wieczorem patrzyłam, co mam w lodówce i stwierdziłam, że nie mam ani warzyw, ani owoców dla Maksia, ani dla siebie. I muszę pójść do warzywniaka. No i stwierdziłam, że zamiast jechać tam autem, to po prostu pójdę z Maksiem sobie na spacerek. Zrobimy sobie taki długi spacer, bo jest to no kawałek drogi od naszego domu, więc rano sobie wyrobimy kroki i trochę pobędziemy na świeżym powietrzu. Właśnie pieski wróciły ze spaceru z moim tatą. Jest tutaj mój tata.
Dobry.
Mój tata zawsze mi pomaga z pieskami, jak Pawła nie ma. A tak się składa, że Paweł teraz nagrywa film w Rumunii, więc mój tata przyszedł rano właśnie, żeby wyjść z pieskami. Wczoraj też był wieczorem, żeby z nimi wyjść, no bo jak Maksiu, wiecie, śpi, to ciężko, czy nawet ogólnie z Maksiem ciężko jest wyjść raz, jakby z dwoma pieskami naraz, muszę zawsze iść osobno, więc łatwiej jest, żeby mój tata po prostu przyjechał. Dobra, pakujemy się i idziemy na spacerek. Wróciłam do domku. Maksio jest już u mojej mamy, bo tak naprawdę wróciłam na chwilkę do domu i zaraz wychodzę z domu. Zrobiłam 5,92 km. Spaliłam 362 kalorie i zajęło mi to 1,5 godziny. Widzowie, kupiłam piękny kalafior, kupiłam koperek, seler, marchewkę, pietruszkę, awokado dla Maksia, śliwkę i kiwi. Dzisiaj zrobimy sobie wieczorem zupę jarzynową, bo mam na taką ochotę, po prostu kocham zupę jarzynową. Nigdy jej nie robiłam i w tym roku zaczęłam ją robić sobie, bo robiłam też dla Maksia taką jarzynową zupkę i jest taka. Więc dzisiaj sobie ją zrobimy. Jest godzina 10, ja za godzinę mam pilates w centrum Gdańska, więc muszę się szybko ogarnąć. Lecę na górę się wykąpać i lecimy ćwiczyć dalej. Fajnie, że sobie zrobiłam taki spacerek długi, bo brakowało mi takich spacerków właśnie z Maksiem. Zwykle bywało tak, że Maksio chodził w połowie dnia na spacery, ale stwierdziłam, że dzisiaj ma być 28 stopni i spacer o 12 w takim największym gorącu to jest po prostu bez sensu, to będzie męczarnia dla niego, więc dzisiaj zrobiliśmy spacer rano, po południu zrobię sobie drzemkę na ogrodzie albo w domu i wieczorem też pójdziemy sobie na spacerek. Chciałabym więcej właśnie z nim spacerować. Zaczęliśmy też z Pawłem chodzić na tenis. Też zaczęłam chodzić teraz właśnie na pilates, w sensie teraz idę pierwszy raz dzisiaj do nowego miejsca, więc zobaczymy, jak to miejsce mi się spodoba. No więc <laughs> biorę się za siebie, dodaję więcej ruchu do swojego życia, więc taki jest plan na to lato. Oh, jest tak ciepło, już jest ciepło, jest godzina 10, co dopiero będzie o 12, 14. Co jest w ogóle dziwne, bo dzisiaj jest 1 lipiec i zaczyna się opener jutro. Jutro ma być 30 stopni bez burzy. Jakby nie rozumiem, zawsze było tak, że ten tydzień openerowy był brzydki, padało, były burze i tak dalej, a w tym roku ma być niby ładnie, więc fajnie dla osób, które przyjeżdżają na openera, będą miały może w końcu jakąś ładną pogodę. Dobra, co ja mogę założyć? Może taką sukienkę z Bali? Taką, o może? Co myślimy na temat tej sukienki? Chyba spoko. Dobra, idę się kąpać.
Właśnie widzę, że cały czas zwiększa mi się czas, więc nie będę miała nawet czasu, żeby zjeść jakieś śniadanie, czy żeby się bardziej ogarnąć. Rozczeszę tylko włosy i lecę wtedy do auta i jedziemy na pilates. Korki są spore, no ale tak jak mówiłam, zaczyna się opener, więc dużo osób już przyjeżdża do Trójmiasta wcześniej. Więc rozczeszę sobie włosy do końca i lecimy ćwiczyć. Jestem już po pilatesie i powiem wam, że śmieszne to jest, jak zmienił się zakres ruchu moich mięśni w ogóle i jakby wytrzymałości moich mięśni, bo ja chodziłam na pilates przed ciążą, chodziłam też w ciąży i pamiętam, jak bardzo byłam rozciągnięta, jak dawałam sobie radę właśnie na pilatesie, a dzisiaj było naprawdę ciężko, szczególnie z brzuchem, no bo w trakcie ciąży mięśnie proste brzucha się rozciągają, w sensie idą tak trochę na boki i nie zawsze one wracają do tego samego miejsca, w którym były przed ciążą. Ja właśnie mam problem z tym, że mam lekkie rozejście tych mięśni jeszcze i muszę teraz nad nimi pracować mocno, dlatego właśnie miałam zakaz ćwiczenia przez jakiś czas od fizjoterapeutów, bo po prostu to rozejście było zbyt duże i nie mogłam zbytnio ćwiczyć ich. Musiałam najpierw doprowadzić te mięśnie do tego miejsca, w którym są teraz, żeby móc jakkolwiek ćwiczyć. Mam nadzieję, że powiedziałam to w jakiś zrozumiały sposób, ale teraz już mam zielone światło, żeby właśnie ćwiczyć. No i ciężko mi było na pilatesie, no bo tak naprawdę na pilatesie w większości używa się brzucha do wszystkiego. To jest takie centralne miejsce, gdzie się trzyma to wszystko. I no było ciężko, ale dałam radę. Pani powiedziała, że nie jest aż tak źle, więc spoko. Teraz raz w tygodniu będę sobie chodzić na takie zajęcia, żeby właśnie powzmacniać sobie plecy, kręgosłup przede wszystkim, brzuch i tak dalej. Fajnie dzisiaj tyle ruchu, że masakra. Teraz idę na szybko coś zjeść, bo jeszcze nie zjadłam żadnego śniadania, tak naprawdę tylko wzięłam sobie banana z domu i na szybko go zjadłam w aucie. Idę do Chleb i Wino, bo tutaj jest obok. Jeszcze nie byłam w Chleb i Wino na obiedzie, byłam tylko na śniadaniu, raz z Pawłem i raz z Pawła kuzynką i uważam, że było bardzo dobre. Dużo ludzi też poleca tą restaurację, więc dzisiaj sobie przetestujemy. Zamówiłam sobie pierś grillowaną zapiekaną z serem i z pesto. I do tego wzięłam sobie jakąś lemoniadę gruszkową, która jest w ogóle fioletowa. Ciekawa lemoniadka. Strasznie mocno orzechowe pesto, także jesz i czujesz w sumie same orzechy, ale spoko, ogólnie dobre. Przyjechałam teraz do Akpolu, czyli do takiego sklepu dziecięcego, bo muszę kupić kilka rzeczy dla Maxia, kilka rzeczy też muszę sprawdzić. Między innymi chcę kupić termos na jedzenie, bo czasami się zdarza, że musimy dać Maxiowi jedzenie gdzieś na mieście i wtedy, wiecie, biegamy, szukamy jakiejś restauracji, żeby nam zrobiła wodą kąpiel i tak dalej. Bez sensu. Lepiej jest to przygotować wcześniej w domu, mieć już ciepłe, przygotowane w termosiku i po prostu otwieram termos i mogę dać Maxiowi tak naprawdę w każdym miejscu, nawet w wózku, gdzieś na spacerze czy coś jedzenie. Więc to jest jedna rzecz. Na pewno muszę kupić takiego misia Muni, bo mieliśmy go dla Maxia i Maksiu nawet nie chodzi tutaj o ten szum, ale lubił się do niego po prostu przytulać w nocy i W trakcie przeprowadzki gdzieś go zgubiliśmy, więc muszę kupić mu takiego misia, bo dałam mu innego misia, ale on nie chce się do niego przytulać. On lubi tamtego, więc musimy znaleźć takiego identycznego króliczka i po prostu mu go dać, podmienić, udawać, że to jest tamten. No i też chciałabym spojrzeć na spacerówki, bo zastanawiamy się grubo z Pawłem, czy nie wymienić naszej spacerówki. W sensie mamy dwie spacerówki w tym momencie. Mamy tą z Venici, to jest główny wózek Maxia. To jest ten wózek z gondolą i teraz wymieniliśmy to na spacerówkę. I on jest super, ale jest bardzo ciężki. Naprawdę mega, mega ciężki. Ciężko się nim po prostu jeździ. A z kolei mamy ten drugi wózek Cybexa, który jest też super, ale on jest taki mega kompaktowo podróżniczy. Na co dzień się super nie sprawdza, bo ma bardzo małe kółka, jest taki, wiecie, no moim zdaniem nie na co dzień. Ja bym wolała właśnie coś takiego z dużymi kółkami, coś takiego z dużym koszem, co się rozkłada też na płasko, ale mimo wszystko, żeby było lekkie. Zobaczymy, czy uda mi się znaleźć taki wózek. W razie czego mamy teraz mnóstwo małych dzieciaczków wokół siebie, dużo osób też jest w ciąży wokół nas i w razie czego mamy komu oddać ten wózek, który mamy, ten główny nasz, żeby po prostu mieć nową spacerówkę dla Maxia. No to jest coś, co rozważamy, zobaczymy, czy coś takiego się znajdzie. Jeżeli jakiś wózek mi się bardzo spodoba, to wtedy będziemy nad tym myśleć i rozważać to z Pawłem, ale no taki jest gdzieś tam zamysł w mojej głowie, bo jakby ten wózek, który mamy, ten główny, on jest super, ale jest po prostu naprawdę bardzo ciężki i teraz jak ja miałam problemy z kręgosłupem, to naprawdę nie byłam w stanie wsadzić wózka do auta, no bo moje auto jest wysokie i no miałam duży problem z tym, więc zobaczymy, czy uda nam się coś takiego ciekawego znaleźć. Jeżeli chodzi o termos na jedzenie, to znalazłam tylko taki, kosztuje 150 zł i widziałam, że na necie są tańsze, więc zamówię sobie po prostu podobny z neta. Misiów Muni też tutaj nie ma, więc nie kupuję, a jeżeli chodzi o wózki, to podpytywałam trochę panią, ale tak nie do końca wiedziała, o co mi chodzi, więc idziemy do Bobowózki i zobaczymy, czy tam jakoś lepiej nam doradzą. Pan mi pomógł, wytłumaczył mi co i jak i ogólnie no trochę ciężko ogarnąć te wszystkie rzeczy, które ja bym chciała w jednym wózku. Jeżeli macie taki wózek, który uważacie, że jest spoko, to możecie mi pisać. No dobra, lecimy teraz do domku. Po drodze zgarniemy Maxia od mojej mamy, pogotujemy, posprzątamy, pogarniamy w domku i po prostu spędzimy sobie razem czas, więc lecimy. Jesteśmy już w domu, Maksiu ma drzemkę i przyszli teraz panowie ogarnąć klimatyzację tą tutaj przy schodach, bo ona była ściągana w trakcie remontu tutaj. Muszą tutaj, nie wiem, nabić ją, czy coś z nią zrobić, żeby ona działała. I super, bo jutro ma być 30 stopni, <laughs> więc idealnie się przyda, bo naprawdę tutaj na dole jest mega gorąco. U góry klimatyzacje działają, więc tam mamy cały czas je włączone, więc tam nie ma problemu, ale na dole jest naprawdę fest gorąco, więc fajnie, że ta klimatyzacja będzie sobie już działać. Panowie od klimy już pojechali, teraz zabieramy się za zupkę. Musimy pokroić sobie wszystkie warzywka.
Oprócz warzyw, które dzisiaj kupiłam w warzywniaku, dodałam jeszcze fasolkę i groszek. I teraz te warzywka będą się gotować przez jakiś czas, aż zupka będzie gotowa. W międzyczasie obudził się Maksiu, bawi się tutaj u siebie w swoim placu zabaw, a my wykorzystamy tę chwilę, póki on jest zajęty, i otworzymy paczkę, która do mnie przyszła. Jest to paczka dla Maksia. Jest to stojak na kamerkę, na tą nianię elektryczną, bo ogólnie odkąd się tutaj wprowadziliśmy, to Maksiu śpi w swoim pokoju. Czasami się zdarza, że się budzi w nocy i wtedy słyszymy na kamerce, że on płacze, czy po prostu, że się kręci i wtedy przychodzimy do niego i tam no, ogarniamy sytuację, jeżeli trzeba, jeżeli nie trzeba, to po prostu go zostawiamy, bo czasami wiecie, no dzieci w nocy też się kręcą i to nie znaczy, że się budzą, ale Maksie kamerka leży na łóżeczku, w sensie jakby ona leży po prostu położona na łóżeczku. Z dala od Maksia, bo Maksiu śpi jakby po jednej stronie łóżeczka, a kamerka jest po drugiej. No i on jak się przebudza czasami w nocy, czy na przykład z drzemek, czy próbuje zasnąć, to widzi tą kamerkę i skumał, że tam jest taka mała świecąca dioda i on do niej po prostu idzie i wiecie, pamięta już, że tam jest ta kamerka, automatycznie jak go kładę do łóżeczka, to on się obraca i idzie do tej kamerki i się nią bawi, a to jest, wiecie, prąd i tak dalej, więc no nie chcemy, żeby tak było. Więc kupiłam taki stojak uniwersalny, który będzie trzymał tą kamerkę, żeby stała ona po prostu poza jego łóżeczkiem, ale żebym widziała wszystko dokładnie. Więc sobie to teraz rozłożymy i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie pasować ta kamerka. Znaczy na aukcji Allegro była pokazana ta moja kamerka, że pasuje, więc raczej będzie pasować, no ale zobaczymy. Dobra, i teraz musimy zamontować to. I tutaj musimy ogarnąć, która kamerka jest moja, która pasuje do którego trzymaka i tak dalej, bo tutaj są różne kamerki do różnych trzymaków. Ale to zaraz ogarniemy. Teraz idziemy karmić Maksia, bo ewidentnie jest już głodny. Dobre? Dobre? Mama dobrze gotuje? Chyba tak, co? Że tak zajadasz. Maksiu najedzony, więc możemy wrócić do ogarniania naszego statywu. I z tego, co wyczytałam, to moja kamerka musi mieć po prostu taki trzymak. Zaraz zobaczymy, jak to dokładnie działa. Przekręcę to tylko tutaj. Zaraz zobaczymy, czy tak to ma być. No dobra, i się trzyma. I teraz Maksiu będzie spał. Ta kamerka będzie, o, tak patrzeć na niego. Ale zrobię to tak, żeby w razie czego nie spadło. No spoko, to nawet nie musi być nad nim, to może być, wiecie, obok niego i ta kamerka może po prostu o tak patrzeć na niego. Mamy to. Pakuję Maxi teraz do wózka, jadę na obiad, kolację z moimi rodzicami. Idziemy na spacer do restauracji, więc będzie kolejny spacer dzisiejszego dnia i widzimy się, jak już wrócimy do domku. Wróciliśmy już jakiś czas temu do domu, położyłam Maxia spać, bo była już jego pora spania. Dzisiaj był taki fest zmęczony, bo ogólnie obudził się o godzinę później niż zwykle, więc wszystko się przesunęło o godzinę i no widać było, że był już taki mega, mega zmęczony. Jeżeli chodzi o kamerkę, To jest super. Patrzcie to, widzowie. Widzę wszystko od góry. Maksiu pamięta w ogóle, gdzie jest ta kamerka, więc się cały czas obracał do niej, ale jej tam nie było. Więc no spoko, bo wiecie, no nie próbował jej zjeść. Więc fajnie, mam teraz w ogóle lepszy nawet widok, bo mam z góry i widzę, wiecie, co on robi i tak dalej. Więc spoko. Ach, jestem fest zmęczona. Zrobię sobie teraz takie małe spa. Stwierdziłam, że chciałabym sobie dzisiaj tak właśnie poleżeć, obejrzeć jakiś film, odpocząć, bo rzadko się zdarza, że wiecie, mam wszystko ogarnięte i mam taki luźny, luźny wieczór, więc stwierdziłam, że sobie zrobię właśnie taki dzień dla mnie, znaczy wieczór dla mnie. Szczególnie, że dzisiaj dużo się działo, były dwa długie spacerki, bo jeszcze potem zrobiliśmy z Maksiem 3 km, jak szliśmy do restauracji. Jeszcze był rano spacer, prawie 6-kilometrowy, był pilates, więc ten mój organizm dzisiaj jest zmęczony. Jestem ciekawa, jak jutro będzie, czy nie będę miała, wiecie, zakwasów jakichś mocnych i nie będę mogła wstać z łóżka. Zobaczymy. Nakładam sobie teraz peeling, bo czuję, że moja skóra tego potrzebuje. Teraz muszę siedzieć z tym peelingiem kilka minut, żeby się wszystko złuszczyło. Zmywamy i nakładamy tą maseczkę. O, tą. Nigdy jej nie używałam, a widziałam ją chyba u każdego już. Każdy używał te maseczki, niby są super, niby są mega fajne. Zobaczymy. Wiem, że one są takie, że najpierw trzeba nałożyć sobie to, co jest tutaj na twarz i wtedy nakłada się taką gumę na twarz. Taką niebieską, jak tutaj ta. Miałam to ogólnie zrobić z Pawłem, ale nie mieliśmy czasu, cały czas coś, cały czas coś i stwierdziłam, że nie będę na niego czekać. Najwyżej zrobię z nim jakiegoś dnia też taką maskę, a dzisiaj zrobię sobie ją sama. Ona jest w ogóle jakaś chłodząca. Zobaczymy, czy będzie mi zimno. To trzeba nałożyć na twarz. I nakładam maskę. Ale to jest zimne. Rzeczywiście jest chłodzące takie. O, fajne to. Ej, się fajnie trzyma. I like it. No jestem ciekawa, czy efekty będą spoko, ale bardzo dużo osób to polecało, więc wydaje mi się, że jeżeli tyle osób to polecało, to raczej to jest spoko. Dam wam znać. Mam nadzieję, że Max się nie obudzi, bo jak będę musiała do niego iść wyglądając tak, to dziecko na pewno się przerazi i będzie miał koszmary w nocy. Idę sobie do łóżka, włączę sobie film i widzimy się, jak już minie 30 minut. Pierwsze spostrzeżenie, nie można mieć głowy w dół, bo wszystko odpada. Patrzcie to. Ej, przed chwilą mi odpadało, teraz nie odpada. To nieważne, nieważne to spostrzeżenie. Jestem już w łóżku i ogólnie nasz telewizor w sypialni to jest atrapa jak na razie. Nie możemy totalnie znaleźć kabla do tego telewizora i on sobie tak stoi, jest niepodłączony, więc nie możemy z niego korzystać, więc muszę sobie coś włączyć na laptopie, bo inaczej nie mam gdzie, ewentualnie na telefonie mogę sobie pooglądać. Więc włączymy sobie coś właśnie na laptopiku. Możecie mi polecić ogólnie jakieś seriale, bo Ja nie wiem, co oglądać. Obejrzałam już kolejny sezon Ginny and Georgia, który moim zdaniem był spoko. Obejrzeliśmy już z Pawłem prawie cały Squid Game, ale nie mogę oglądać bez niego, bo oglądamy to razem. Zostały tak naprawdę nam dwa odcinki i swoją drogą możecie dać znać, jeżeli oglądaliście, czy wam się podobał ten sezon nowy. Ja w dwóch momentach ryczałam, tak wiecie, mega mocno ryczałam. Oglądam też już na bieżąco And Just Like That. No dużo rzeczy oglądałam, no i możecie polecić, jeżeli coś jest fajnego na Netflixie, na HBO, na Disney+, na czymkolwiek, to możecie mi polecić, ja chętnie sobie obejrzę. Coś sprawdzonego, coś fajnego, może takiego trochę dziewczęcego. Czujecie to, że powiedziałam wam, że mam nadzieję, że Max się nie obudzi i nie wiem, po prostu zaczął płakać. Na szczęście nie obudził się, tylko po prostu płakał przez sen i wystarczyło go trochę przytulić i pomiziać po główce i zasnął, więc o tyle dobrze, że mnie nie widział, bo jak mój tata mnie zobaczył, bo jest aktualnie na dole, to się przestraszył, mówi, co jest? Widzicie? Zjeżdża mi ta maseczka. Not cool. Muszę ją co chwilę podciągać, żeby była, ale ogólnie oprócz tego jest spoko. Jest tak rzeźko, tak trochę chłodno na twarzy. Podoba mi się. Teraz mija 30 minut, więc zaraz idziemy to ściągnąć i zobaczymy, jaki jest efekt. Dobra, widzowie, przyszła pora zmyć tą maseczkę, w sensie ściągnąć ją. Uważam, że Pawła łazienka jest fajniejsza do nagrywania, bo ma większy blat i łatwiej by było tam nagrać cokolwiek, a u mnie jest ciasno na tym blacie, więc next time nagrywamy u Pawła coś takiego, bo nie wiem, czy to wspominałam na moim kanale, na pewno house tourze to mówiliśmy, że to jest moja łazienka. Wow, jaki refleks. To jest moja łazienka i Maksia, bo Maksio też się tutaj kąpie, a ta druga łazienka jest Pawła, ze względu na to, że po prostu tak się podzieliliśmy i tak nam jest wygodniej. Ja nie lubię się kąpać u Pawła pod prysznicem, on nie lubi się kąpać u mnie, więc mamy osobne łazienki. W sensie, no wiecie, osobne. Wbijam sobie kilka razy paznokcie w tą maskę i zrobiły się dziurki. No ale dobra, ściągamy. Okej, trochę tego zostało, co tutaj było, ale dużo mniej niż nałożyłam. Czytałam na opakowaniu, że mam to teraz sobie tak właśnie jeszcze wymasować i zostawić. Więc tak też robimy. Ej, no fajna taka nawilżona, taka nawilżona i fajna buźka. Dobra, kochani, ja kończę dzisiejszego vloga, bo muszę czuwać, bo Max już się drugi raz obudził z płaczem. Nie wiem, czy to zęby, czy nie wiem. Nie mam pojęcia, co się dzieje, więc zobaczymy, czy dzisiejsza nocka będzie dla mnie łaskawa. Ja jestem tak zmęczona po dzisiejszym dniu, pilatesie i tak dalej. Jak jeszcze Maksiu nie będzie dzisiaj spał w nocy, to będzie jakaś masakra. Jutro wtedy, nie wiem, robię drzemkę. Kończę dzisiejszego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!